No i witam, moi drodzy Państwo, w trzeciej sekcji naszego podcastu. Ostatnio pogadaliśmy sobie i o single playerze, i w osobnym wideo o koopie. No i teraz wraz z serdecznym Andrzejem Z
Pozdrawiam was po raz trzeci.
przechodzimy do multiplayera. No więc może ja tutaj powiem, zacznę.
Nie, nie, <laughs> kontynuuj.
Okej. Powiem wprost, jest to najlepszy prawdopodobnie multiplayer, jaki wyszedł w serii Call of Duty. Bo do tej pory przynajmniej dla mnie najfajniejszym był w MW3, przynajmniej dopóki ta gra była supportowana, bo jak już się wpieprzyły w to haksy, to już wiadomo, jak to z tym było później.
Tak.
Natomiast tutaj w tej kwestii no mamy po prostu, tak jak już wcześniej mówiliśmy, zupełnie inną parę kaloszy. To jest zupełnie inne multi. Takich porównań do wcześniejszych gier wieloosobowych no mamy dosyć mało, w zasadzie tylko tryby niektóre się powielają, tak jak w MW3 na przykład został zaanonsowany tryb likwidacja potwierdzona, tak tutaj w tej części
Tak, tutaj też zbieramy te nieśmiertelniki.
też jest ten tryb, powraca, prawda? No i, że tak powiem, nad tym multi troszeczkę się rozpowiemy.
Także multi w MW 2019. Wcześniej mieliśmy przykłady takich bardzo, no, niedostatecznych multiplayerów, chociażby w tym WW2, gdzie to wszystko było, no, byle jak.
Oj tak, gdzie wszechobecna mikrotransakcje i te sprawy.
Tak, wszechobecna mikrotransakcja. Potem było <laughs> o tym, co uważamy, że nie istnieje, mianowicie
Oczywiście.
jest tylko multiplayer. Tam nie wiem, jaki tam jest tak dokładnie, ale się wydaje, że też nie na taką skalę jak tutaj. No i teraz
Znaczy, tutaj mowa oczywiście o Black Ops 4, tak?
Black Ops 4, tak.
No i tam też został zapoczątkowany tryb w ogóle Battle Royale.
No
Ale gra nie przyjęła się absolutnie pozytywnie.
tak jest. No i rok później, 2019, nowe multi. I co się okazuje? Okazuje się, że jednak Call of Duty może mieć nadal bardzo dobry tryb wieloosobowy, tak?
No.
Mimo tego stawiania na tryb jednoosobowy, jednak tryb wieloosobowy też daje radę. Tutaj akurat w tym zakresie jest to bardzo dobrze pokazane, jako że jak już, prawda, wspominał prowadzący, jest to odskocznia od tych poprzednich, tak?
Tak. No, przede wszystkim zacznijmy może od nowości, których jest mnóstwo.
Tak. I od tego możemy zacząć, no.
I od takich pierdół jak animowane tytuły, które moim zdaniem są mega słodkie i mi się podobają, aż po takie potężne, potężne nowe tryby gry, jak właśnie Battleground, czy nie wiem, czy to dobrze nazwałem, chyba Warzone? Nie, Warzone to ten...
Ważone to inne było.
Battleground on się chyba nazywa.
No chyba Battlegrounds, nie wiem.
Czy Land? Czy... Nie wiem, kurwa.
Nie, Battlegrounds moim zdaniem.
W każdym bądź razie wiedzą państwo, o co chodzi. Chodzi tutaj o potężne rozgrywki rodem z Battlefielda. Nawet dochodzi do 100 graczy na mapie, że 50 na 50.
Tak jest. Tak godzinne rozgrywki, prawda?
No, znaczy nie, to akurat w tej kwestii to
Może przesada. <laughs>
zdecydowanie pod tym względem tutaj te kurwa ground zony, czy jak to tam te właśnie ten tryb skupiający się na w chuj, w chuj dużej mapie, jak na Call of Duty i w chuj, w chuj dużej ilości graczy, jak również helikopterów, proszę ja was, BTR-ów, właśnie mamy tutaj do czynienia z już kładami centralnie, z transporterami opancerzonymi, plus do tego dochodzą też absolutnie te wszystkie kill strike'i, które mieliśmy do czynienia, z którymi mieliśmy do czynienia w poprzednich częściach, jak i nowe, tak jak na przykład kompletnie przemodelowany animacja na przykład tego Predator Strike, tak? Predator Missile. I no to wszystko, że tak powiem, daje niesamowite wrażenie. Tego, nie spodziewałem się tego, muszę przyznać, że kiedykolwiek do takich trybów dojdzie w kodzie. One mają swoje problemy, ten tryb duży, owszem. Najbardziej gracze narzekają na miejscami kompletny chaos w rozgrywce i to, że punkty powinny być od siebie bardziej oddalone, a są siebie często zbyt blisko, te punkty do zajęcia, bo to jest tak naprawdę taka typowa dominacja z Battlefielda.
Taki capture the flag.
No.
Capture the flag, tak. No to tak.
No nie, no nie, bo Capture...
Znaczy nie, to coś innego. No w każdym razie wiecie, o co chodzi. No, przejmujemy stopniowo tam punkt kontrolny przeciwnika, tak?
Mhm.
Więc tam to rzeczywiście to jest na bardzo dużą skalę. Jak właśnie żeś wspominał, gracze narzekają, że to jest za blisko, tak? Za blisko.
Tak, że powoduje się po prostu, są miejsca na przykład, bo tak, Dochodzi tak naprawdę do impasu bardzo często, bo z jednej strony mamy na przykład dwa punkty zajęte przez drużynę czerwoną, z drugiej strony mamy dwa punkty zajęte przez niebieską i typy walą się o ten piąty punkt po środku i często bywa, dochodzi do takich po prostu rozpieprzów tam w tej środkowej strefie mapy, że no wiesz, no to jest mimo wszystko Call of Duty, tu jest bardzo niski, bardzo znaczy niski, bardzo wysoki time to kill, jak to się mawia, czyli naprawdę nie potrzeba dużo wpieprzyć pocisków przeciwnika, żeby on padł, czasami wystarczą dosłownie 4 albo 3, a jak czasem może oczywiście jeden, jeżeli już tam ktoś jest pokiereszowany lub heada się walnie.
Czasem nawet może jeden. No.
I w takiej sytuacji na przykład w jednym budynku wali się ze sobą 30 osób. No to jest totalny rozpierdol, tu już Państwu nie kłamiąc. I <laughs> no rzeczywiście, tak jak na przykład w Battlefieldzie miejscami mamy ten chaos, ale to jest taki uporządkowany chaos, tak tutaj dzieje się wszystko szybciej, dzieje się bardziej brutalnie, miejscami tak zabójczo szybko, że nie sposób ogarnąć wszystkiego tego, co się dzieje na mapie. No i powoduje to taki właśnie nieuporządkowany, brudny, brzydki chaos, którego osobiście fanem nie jestem, bo zawsze ja lubiłem tak grać bardziej stonowanie, defensywnie. Więc tutaj w tym trybie przynajmniej na pewno byłbym wyzywany od kamperów, nie? Tego jestem praktycznie pewny, jako że dla mnie na multi liczy się przeżyć, a nie liczą się aż tak fragi, które zdobędę.
No tak. Staty.
No, więc tak. Czyli pod względem tego całego trybu dominacji w nowym Call of Duty, to jest tak trochę jak z Battlefieldem, ale centralnie z naciskiem na movement Call of Duty, czyli wszystko właśnie szybciej, sprawniej, bardziej bym powiedział właśnie brutalnie i z taką dużą dozą chaosu się dzieje, więc dla koneserów bym powiedział, dla koneserów tryb, ja raczej jego fanem bym nie był.
No au.
No i tak.
No i to jest ten tryb dominacji, no ale nie zapominajmy też o innych trybach.
O innych nie wolno zapominać, jest standardowy Team Deathmatch, Deathmatch, to jest absolutny standard.
Też o standardowym.
Mapy moim zdaniem są jak najbardziej w porządku. Jest dużo miejsc do miejsca i pola do popisu w takim zamyśle strategicznym.
Au.
Na pewno jest dużo właśnie różnych przejść, których nie mieliśmy, to znaczy typów przejść, których nie ogarnialiśmy i nie mogliśmy do których dojść w poprzednich częściach z serii, takich jak na przykład tam się wspiąć, tam na przykład zlecieć na spadochronie, tam wejść, wiesz, na przykład w niektórych tych właśnie dominacyjnych takich mapach są budynki, które mają po 20 pięter, no nie?
I tam wszędzie można mieć jakiś dostęp, chociaż minimalny, tak?
Tak, jest bardzo właśnie dużo pola do popisu pod względem tam wejdziesz, tu się przeciśniesz, tutaj sobie przykampisz, tam sobie pobiegniesz, okrążysz, oflankujesz. Tego jest naprawdę, naprawdę multum. No.
No może nie ma tutaj takich feature'ów jak w Advanced Warfare, że można latać po całej mapie.
No i robić double jumpy, ale to akurat tylko na plus.
Tak, ale to może i lepiej, no.
Oczywiście. No.
Bo to wpływa na, prawda, wyważenie rozgrywki jako całokształtu.
Mhm. No. No i tak. Jest też, są dwa inne innowacyjne tryby, bo tam wiadomo Capture the Flag, ten HQ to jest w gruncie rzeczy też takie Capture the Flag, tylko że tam z minimalnie zmienionymi zasadami gry, że w pewnym momencie, jeżeli ktoś tam przejmie dane HQ, to nie będzie otrzymywał, nie będzie nikt tam się mógł respić z tego teamu i po prostu kto przejmie, utrzyma najdłużej bez respów ten dany HQ właśnie, jakiś budynek, ten wygra. No więc takie też Capture the Flag, tylko że z trochę zmienionymi zasadami. Ale te dwa tryby, o które mi chodzi, to po pierwsze 5 na 5 albo 6 na 6, nie pamiętam dokładnie, ale zakładam, że 5 na 5. To jest troszeczkę taki model rozgrywki rodem z Rainbow Siege'a. Można też dodać do tego taki tryb hardcore na przykład z MW1 czy coś w tym stylu, bo time to kill jest, zdaje się, jeszcze mniejszy, a mamy tutaj do czynienia z...
Bardziej realistyczny, tak? W sensie tak.
Tak, i można wyłączyć, wtedy wyłącza się HUD, nie ma HUDa, jest tylko, wiesz, twoje zmysły, twoja broń, twój żołnierz.
No to taka właśnie ten tryb realistyczny to też jest właśnie jeden ze znaków rozpoznawalnych tego multi, można rzec.
Mhm.
Chyba że już wcześniej jakoś był.
Jezu, nie wiem, no ale tutaj jest na niego położony zdecydowanie największy nacisk i właśnie na takie skondensowane rozgrywki 5 na 5, takie właśnie rodem z Rainbow Siege'a.
No. No to tak, ten 5 na 5, prawda?
No. I druga sprawa, też fantastyczna, no to lansowane na grubo jeszcze przed wydaniem gry 2 na 2.
No moi drodzy, no tryb w porządku, to oczywiście trzeba lubić. Myślę, że gdybyśmy my z Andrzejkiem mieli tą grę, to na pewno byśmy sobie grali we dwóch właśnie w ten tryb z jakimiś tam innymi typami.
To 2 na 2.
No sprawa jest dosyć prosta, mała mapa, właśnie 2 na 2, są dwie możliwości wygranej, albo przejmiesz pośrodku na czas daną flagę, albo wybijesz cały team przeciwnika.
Mm.
No i też feature fajny jest tam taki, że co rundę dostajesz inną broń. Nie możesz sobie wybrać, ale no dostajesz a to jakiegoś Famasa, a to LKM-a i Tak, czysto losowo.
Tak czysto losowo, nie?
I twoi przeciwnicy też dostają te same bronie, więc to też jakby tak.
Jest wyrównane mniej więcej.
Tak, i na przykład to też może ciekawe takie zagrywki powodować, bo jak komuś na przykład idzie lepiej przy załóżmy snajpach, a komuś innemu przy shotgunach, to jasnym będzie, że jeżeli komuś się na przykład trafi broń, którą się lubi posługiwać i lepiej się nią posługuje, to może to też być taki właśnie duża przewaga nad przeciwnikiem, bo on na przykład tej broni już tak lubić nie musi.
Mówi.
Więc to też tam jest taka troszeczkę losowa właśnie przewaga w tym temacie, aczkolwiek i tak wszystko rozbija się o umiejętności. Więc no mega sprawa. Dobrze, no więc tak o trybach sobie już porozmawialiśmy, o konwersjach tych wszystkich broni to już wiadomo, pierdyliard dodatków, pierdyliard różnych części, które możemy sobie montować na nasze narzędzia pracy. I teraz może właśnie dojdziemy sobie do takiej troszeczkę, bym powiedział, może nie cringe'owej, ale takiej amerykańskiej, czy takiej, bym powiedział, troszeczkę typowej dla Call of Duty pod względem marketingu kwestii. Mianowicie tak jak zawsze Call of Duty w swych trailerach często pałało swoją amerykańskością, zwłaszcza tych, wiesz, cinematikach, takich live action, nie?
Tak, tak, to wiadomo, o co chodzi.
Gdzie tam występowali często aktorzy różni znani.
No.
Tak tutaj, no bo tak, mamy sobie bazowo tych operatorów, tak? Tu jest troszeczkę też taki zamysł z Rainbow Siege'a, tylko że tak jak w Rainbowle każda z tych postaci ma osobne statystyki, tak tutaj one są tylko, że tak powiem, skinami tak naprawdę dla naszych postaci.
Mm.
Cieszę się, że w większości przypadków te skiny, wiesz, nie kosztują prawdziwych pieniędzy, to znaczy na przykład, to nie do końca jest prawda, bo jeżeli na przykład chcesz, jeżeli kupujesz Season Passa, na przykład tam trzeci sezon czy coś w tym stylu, to po prostu kupujesz go za prawdziwą kasę, ale wiesz, dostajesz, to jest jak dodatek tak naprawdę, dostajesz nowe bronie, nowe skiny, nowe tam mapy i tego typu rzeczy, no nie? Więc ma to tam więcej sensu. Natomiast to, co zauważyłem, bo tych operatorów ma jeszcze dość dużo z tego, co ja wiem, do rozgrywki i już doszło parę, których ja już tak trochę nie rozpoznaję, zatrzymałem się na tym Aleksie i tam innych. Aczkolwiek to, co przykuło moją uwagę i co jest troszeczkę śmieszne, to to, że tak jak na początku ci operatorzy, no to po prostu byli wymyśleni operatorzy dla tej danej gry, tak teraz niektórzy z nich, którzy wchodzą do rozgrywki, to są w rzeczywistości realne osoby.
Mm.
Tutaj, wiesz, z rzeczywistości.
Prezydent.
Nie, no to, tak jak w Black Opsie 1 był ten Kennedy, no nie?
No tak.
Tak tutaj mamy do czynienia z centralnie osobami, które teraz żyją. I teraz proszę mnie nie zrozumieć źle, to nie jest tak, że na przykład biorą jakiegoś żołnierza z tam US Army, mówią: ty mordo, chcesz być w Modern Warfare operatorem czy coś? Nie, to tak nie wygląda.
Digitalizują, prawda?
No, bo to byłby może trochę cringe. Natomiast kogo oni używają? No słuchajcie, no ja mniej więcej na chwilę obecną to ogarniam dwie postacie, które pojawiły się w tej grze, które istnieją naprawdę. I dobre jest to, że na przykład, nie wiem, nie biorą takiego, nie wiem, no nie biorą osób, że tak powiem, z dupy, no nie, jakichkolwiek, które się zgłoszą, które są tam popularne w Stanach, czyli tam whatever, jakiegoś rapera tam czy kogoś, nie? Tylko biorą osoby, które są jakby, <laughs> tak, które są, biorą osoby, które są związane w jakiś sposób z militariami.
Chrisa Browna.
I te dwie postacie tam, bodajże jedna to jest Mara, drugi to jest Ronin, tak się nazywają. I w obu przypadkach to są osoby, które tam siedzą, jeden z nich tam jest trenerem, tam wiesz, taktycznym, tam taktyk uczy, szkoli tam cywilów, w sensie wiesz, no takie prywatne lekcje, coś w tym stylu, chyba ja nie wiem, nie? Ale coś tam, takie, no, przeszkolenie taktyczne robi, a ta druga Tamara, to ja nie wiem, jak tam ona się nazywa w prawdziwym życiu czy coś, ale ona jest tam chyba taką trochę cosplayerką od tych splów i tak dalej.
Rozumiem, o co chodzi. No.
Choć też
Taka ekspertka, można powiedzieć.
tak, można tak powiedzieć, no. Więc No jeszcze z czymś takim się, prawda, nie spotkaliśmy pod względem multiplayera, że operatorzy to są w zasadzie rzeczywiste postacie, tak?
Mm.
Na podstawie rzeczywistych postaci.
A?
Znaczy, będę szczery, zabieg głównie tylko taki marketingowy, żeby o, patrz, lubisz tą postać, nie wiem, coś tam ten, ogarniasz tego typa, patrz, on jest w tej grze, to kup tą grę. No, o to się rozchodzi mniej więcej. Natomiast, no tak naprawdę, wiesz, czemu nie? Jakby nic do tego nie mam, nie?
Mm. Znaczy chyba niewiele to wnosi do mojej rozgrywki, że tak to ujmę.
No nie, no bo to są tylko skiny, no to są skiny tak naprawdę.
Czy są skiny, które nie wnoszą do statystyk, więc o tyle dobrze.
No. Więc jak chcesz grać taką postacią, to proszę ja ciebie bardzo, graj, no problem. No, więc to tak. No i co? No i moi drodzy, kurczę, tak myślę sobie, o czym by tu jeszcze porozmawiać w tym multi, bo no dobra, no jeszcze jest jedna rzecz, mianowicie właśnie tryb Night Vision, który jest bardzo charakterystyczny dla tej części. W zasadzie to też był lansowany bardzo mocno i na długo przed wyjściem tej gierki. Co tu dużo mówić? Mapy są ciemne, są to często po prostu nocne wersje jakichś tam map normalnych. No i mamy Night Vision.
Z reguły.
No i mamy Night Vision, czyli standardowo nie przycelowywujemy normalnie, tylko walimy.